Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj chciałem powiedzieć o profanacji, której dopuścił się kandydat PiS, pan Karol Nawrocki, używając Jasnej Góry, sanktuarium, które ma charakter nie tylko religijny, ale też narodowy, do kampanii wyborczej skierowanej do kibiców piłkarskich. Mieliśmy do czynienia z sytuacją niebywałą. Na Jasnej Górze odbył się wiec polityczny wspierający Karola Nawrockiego, organizowany przez pielgrzymkę kibiców piłkarskich. Na tym wiecu skandowano różne hasła wzywające do tak naprawdę rozprawy <clears throat> z rządzącymi. I na tym wiecu również prezentowano po prostu osobę Karola Nawrockiego jako kandydata religijnego, pobożnego. To jest, proszę Państwa, niebywałe, jak PiS się przykleja do Kościoła. W jaki sposób oni próbują używać wszystkich tych wartości, które przez wieki Polacy wyznawali, do tego, aby promować samych siebie. I robią to za zgodą niestety wielu księży i przy milczeniu absolutnym hierarchii kościelnej. To jest naprawdę wstyd. Mówię to do księży biskupów, że nie reagujecie na takie sytuacje. Potem się dziwicie, że część ludzi odchodzi od Kościoła, potem się dziwicie tym nastrojom antykościelnym, które pojawiają się po takich ekscesach. Jeżeli Kościół będzie częścią sporu politycznego, to będzie również częścią ataków, bo polityka to spór, <clears throat> to ciągłe ataki, to ciągła walka. Nie jest Kościół od tego. To jest sprzeczne z nauczaniem papieży, to jest sprzeczne z nauczaniem soboru. Drwicie sobie po prostu z tego nauczania. I brak reakcji na to jest współuczestnictwem. Zwyczajnym współuczestnictwem. I wszyscy to dobrze wiecie. Tak więc biskup Częstochowy, który milczy w sytuacji, w której Jasna Góra jest używana do kampanii wyborczej, nie tylko łamie przepisy wyborcze. To już mieliśmy do czynienia z sytuacją, w której za wykorzystywanie pieniędzy publicznych do kampanii wyborczej PiS stracił subwencję. Ale pytanie jest, czy wykorzystywanie struktury, która nie uczestniczy formalnie w kampanii, czyli struktury finansowej Kościoła katolickiego, też nie jest naruszeniem przepisów wyborczych. Nie mówiąc już o tym, że narusza oczywiście prawo kanoniczne i narusza prawa chrześcijan do tego, aby być wolnymi w zakresie swojego głosowania.
Mamy więc sytuację dosyć jasną. Nastąpiła profanacja Jasnej Góry i ta profanacja będzie się odciskała piętnem na całej kampanii pana Nawrockiego. Nie muszę mówić już też, jak się czują kandydaci, którzy przecież nie reprezentują formacji Koalicji Obywatelskiej, na przykład kandydaci Konfederacji czy kandydat Trzeciej Drogi, gdy mają do czynienia z sytuacją, w której Kościół, do którego często się odwołują, jest częścią kampanii wyborczej PiSu. Mam wrażenie, że niektórym księżom pomyliło się i uważają, że psalm, który mówi Pan miłuje prawo i sprawiedliwość, dotyczy PiSu, a nie prawa i sprawiedliwości, z którą PiS nie ma nic wspólnego. Ciągła ucieczka pana Romanowskiego na Węgry powinna skłaniać wszystkich tych, którzy uważają, że PiS to Prawo i Sprawiedliwość, do wzmożonej refleksji. Jeszcze słowo chciałem powiedzieć o decyzji Rady Ministrów poprzedzonej listem pana prezydenta dotyczącej wydania glejtu na przejazd na uroczystości żałobne w Oświęcimiu pana premiera Izraela Benjamina Netanyahu. Te lekkoduchy, puryści prawni, lewicowi politycy oraz politycy związani z panem Braunem, którzy krytykują rząd za tę decyzję, powinni odpowiedzieć na jedno zasadnicze pytanie. Czy wyobrażacie sobie, co by było, gdyby Netanyahu został zatrzymany i aresztowany w Polsce, jadąc na uroczystości żałobne związane z 80. rocznicą wyzwolenia Oświęcimia? Czy wyobrażacie sobie, co by było w Stanach Zjednoczonych, w których Kongres ogłosił przed chwilą dosłownie, że będą sankcje na tych, którzy ścigają Netanyahu? Jak Polska w konfrontacji ze Stanami Zjednoczonymi miałaby się bezpiecznie ostać w sytuacji, gdy za naszymi plecami trwa wojna rosyjsko-ukraińska? Jak wyglądałaby pozycja Ukrainy, której głównym hubem jest Rzeszów, gdybyśmy my byli po prostu w konflikcie oficjalnym, z sankcjami włącznie? To był plan tak naprawdę PiSu, bo przecież taki konflikt oznaczałby, że Stany Zjednoczone formalnie zaangażowałyby się w wspieranie kandydata PiSu w wyborach prezydenckich. To byłaby też konsekwencja takiej decyzji.
Bylibyśmy totalnie osamotnieni, bo propaganda zrobiłaby znowu z Polaków antysemitów i połączyłaby Oświęcim z zatrzymaniem Netanyahu. To byłby dar dla premiera Izraela. Tak naprawdę on nie przyjedzie pewnie do Polski z tego powodu, że nie będzie tu aresztowany. Bo gdyby miał być, to pewnie by przyjechał, bo byłoby to dla niego polityczne złoto. I kto tego nie rozumie i kto tego nie przyjmuje do wiadomości, to znaczy, że po prostu nie rozumie rzeczy podstawowych. I w sytuacji, w której znalazł się rząd, wybrał właściwą ścieżkę, bo często jest tak, że mamy do czynienia ze stanem wyższej konieczności, jeżeli działamy dla bezpieczeństwa narodowego. I analiza przepisów prawnych w takich sytuacjach musi ustępować wobec wyższej konieczności, bo wyższa konieczność to też jest nawet w prawie karnym sytuacja, która poświęcamy prestiż MTK dla ratowania bezpieczeństwa narodowego, dla ratowania pozycji międzynarodowej Polski i dla ratowania naszego sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi, który będzie przez najbliższe lata trudny. To jest oczywiste, że w takiej sytuacji musimy tak postąpić i ci, którzy krytykują rząd za to, że wydał taki glejt, po prostu abstrahują od rzeczywistości międzynarodowej, skupiając się tylko i wyłącznie na analizie przepisów prawnych, a tymczasem od tego jest rząd i od tego jest Rada Ministrów, aby dbała przede wszystkim o bezpieczeństwo Polaków, bezpieczeństwo naszego kraju i pozycję międzynarodową. To jest fundament, na którym się opieramy. Nie można pogrzebać 35 lat współpracy z USA, która stanowi główny gwarant naszego bezpieczeństwa, dla realizacji nawet decyzji najważniejszych międzynarodowych instytucji. To jest dosyć oczywiste, że tak Polska musiała się zachować. I bardzo się dziwię tym komentarzom, które po prostu abstrahują od tej rzeczywistości. Jakby zupełnie żyją w sztucznym świecie, który sami sobie stworzyli. Otwórzcie oczy, otwórzcie oczy i zobaczcie, jaka jest rzeczywistość i w jakiej znajdujemy się sytuacji. I przestańcie opowiadać derdymały, że mamy ryzykować bezpieczeństwo 38 milionów ludzi W sytuacji, w której nie możemy tego ze względów oczywistych zrobić. 11 krajów europejskich już odmówiło realizacji decyzji MTK, bo jest po prostu za Netanyahu stoją Stany Zjednoczone. Tydzień temu zrobiła to Francja. Myślicie naprawdę, że jesteśmy silniejsi niż Francja w relacjach międzynarodowych? Szczególnie, że Francja nie graniczy z Rosją, a my graniczymy. Przemyślcie to Państwo. Dziękuję uprzejmie.